Kochani, tak się składa, że doszliśmy do oczekiwanych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Po tym tygodniu wielkim, Triduum Paschalnym, możemy powiedzieć, Pan zmartwychwstał. I zanim przejdę do życzeń, tego dzielenia się też radością tego, że Pan jest z nami, jest naszym życiem, najpierw, no tak jakbym to robił podczas Wigilii Paschalnej, podziękowania. Tam zawsze tych podziękowań było bardzo dużo, dużo zachwytu, że nas jest tylu, że doszliśmy po tej wielogodzinnej liturgii. To musi się zmieścić teraz tutaj. A więc dziękuję wszystkim, którzy nas wspomagają w jakikolwiek sposób. Dziękuję za waszą modlitwę, za wasze ofiary, za to, że jesteście z nami, za wszystkie uwagi. Jak, mam nadzieję, widzicie, nasza telewizja się doskonali. Kiedy w ostatnią niedzielę mówiłem, to było mnie dobrze słychać, słabo mnie było widać. Mam nadzieję, że tym razem mnie i słychać, i widać, to co jest wyraźnym znakiem tego, że wszystko się poprawia, ale też to są też wasze uwagi, to są też to wszystko, co przysyłacie, co współtworzycie. I to jest nasza radość, że tak naprawdę to my wszyscy razem nadal jesteśmy, nadal działamy. Tydzień temu mówiłem o tajemnicy Wielkiej Soboty. Tej soboty, która w tym roku dla nas trwa jako czas braku, jako czas poczucia pustki. I być może również te święta w jakiś sposób są cały czas naznaczone właśnie tą atmosferą. Cały czas jakby już wchodzimy w tajemnicę świętowania zmartwychwstania Pana, a gdzieś ta Wielka Sobota w nas trwa. Więc pierwsza rzecz, która, którą chcę powiedzieć, to pytanie, które sobie zadałem, w jaki sposób przejść teraz od Wielkiej Soboty w tych warunkach, które mamy, jednak do radości paschalnej, do radości tego, że Pan Jezus zmartwychwstał. Jak tym żyć? I myślałem o tym, rozważając Ewangelię według świętego Jana. Ta Ewangelia, która mówi o tym, że Maria Magdalena przyszła do grobu, nie znalazła Pana, grób był otwarty. Biegną apostołowie, przychodzą, Piotr wchodzi pierwszy, mimo że przybiegł drugi. Potem Jan i Ewangelia mówi, ujrzał i uwierzył. I przyznam, że ta Ewangelia zawsze dla mnie była takim wyzwaniem. Co znaczy, że uwierzył, skoro wrócił do wieczernika i zamknął za sobą drzwi. Bardzo często to był taki motyw, który właściwie co roku się powtarzał gdzieś w moich homiliach, już w oktawie, szczególnie w Niedzielę Miłosierdzia, kiedy czytamy Ewangelię o świętym Tomaszu. Jak Tomasz miał uwierzyć, że widzieli zmartwychwstałego, skoro zastał ich siedzących za drzwiami zamkniętymi z obawy przed Żydami.
Siedzą zamknięci, przychodzi, przychodzą, wracają, ale potem przychodzi pierwsza Maria Magdalena, mówi tak, widziałam, Pan zmartwychwstał, kazał wam powiedzieć o tym. Przychodzą kolejni, przychodzą, wracają uczniowie z Emaus, ale w międzyczasie jeszcze pojawia się Pan zmartwychwstały. A oni nadal siedzą. I czas biegnie, i dzień za dniem. I wczoraj, kiedy, przyznam, rozważałem tą Ewangelię, a rozważałem już ją w ostatnim momencie, prawdę powiedziawszy, w łóżku przed snem, zadając sobie to pytanie, co to była za wiara? Ujrzał i uwierzył. W co uwierzył? Dlaczego siedzą cały tydzień? I zobaczyłem taki obraz właśnie tej naszej kwarantanny, tej naszej izolacji. My też tak siedzimy. I być może w taki sposób tą oktawę będziemy przeżywali. Siedząc zamknięci, jak ci uczniowie w wieczerniku, zadając sobie pytanie, zmartwychwstał i co? I jak to przeżyć? Co to znaczy, że zmartwychwstał? Jak mamy budować naszą wiarę? I kiedy myślałem właśnie wczoraj, czego brakowało uczniom, to w końcu doszedłem do tego, że absolutnie uwierzył. Uwierzył, że Pan zmartwychwstał. Tylko nie mógł zrozumieć, co to właśnie znaczy dla niego. Czy jeżeli jego zabiją, to on też zmartwychwstanie? I to jest to pójście dalej. Jedna jest wiara, że Pan zmartwychwstał, umarł, zmartwychwstał. Będziemy obchodzili, wstąpił do nieba, zesłał Ducha Świętego, wspaniale. Ale czy ja zmartwychwstanę, jak umrę? I to jest ten kolejny krok. Na końcu uwierzyli, że On jest naszym życiem. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. To są słowa powiedziane przy, przed wskrzeszeniem Łazarza do Marty. Każdy, kto żyje i wierzy w Niego, nie umrze na wieki. I to jest nasza wiara w zmartwychwstanie. Pan zmartwychwstał i my zmartwychwstaniemy. Pan żyje i my żyjemy. I to jest znaczenie tego paschalnego dnia, kiedy też w normalnych warunkach celebrujemy chrzest. W tym roku będziemy chrzcili, ale w oktawie, dzień po dniu, kolejnych katechumenów, ale też odnawiamy przyrzeczenia chrzcielne. Nasz chrzest zanurzył nas w śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Jesteśmy nowym stworzeniem, żyjemy. Tak, dotyka nas, być może dotknie nas śmierć, być może dotknie nas choroba, ale już nie tak, jakby dotknęły nas, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, bo już nie mają mocy. Bo to jedno życie, które otrzymaliśmy od Niego na Chrzcie Świętym, ono już trwa.
Nie musimy się bać. Pan zmartwychwstał i my zmartwychwstaniemy. W Ewangelii według świętego Mateusza, kiedy niewiasty idą do grobu, anioł mówi: wy się nie bójcie. I za chwilę spotykają Chrystusa, który mówi: nie bójcie się. Nie bójcie się, bo ja żyję i wy żyjecie. Już nie tylko nawet to, że i wy żyć będziecie. Kiedyś wy żyjecie. Wy już macie to życie, które się nie kończy. Więc tak można przeżywać właśnie ten tydzień. To będzie taki tydzień naszego wieczernika. I życzę wam takiego wyzwolenia, a może bardziej nawet idąc drogą apostołów, powolnego, ale za to skutecznego wyzwalania z wszelkiego lęku, z wszelkiej obawy. Oni sobie wszystko poukładali. Oni już byli przygotowani na królestwo. Oni już zajmowali miejsca po prawej, po lewej stronie, tak jak my. My też sobie planujemy, planowaliśmy, ale nagle się okazało, że Pan przygotował o wiele więcej. Niech Pan wyzwala nas z lęku, z obawy, też z naszych pomysłów, naszych planów, bo On ma lepszy. Niech da nam taką mocną wiarę, że żyjemy. I życzę obfitego pokoju, który z tego płynie i tego, abyśmy potrafili tym pokojem dzielić się z tymi, którym, im, którym tego pokoju brakuje, a myślę, że wielu osobom brakuje, bo to czas obaw o tym, o to, co będzie później. Może właśnie nasza mocna wiara, nasza radość paschalna w sytuacji, która jest, umocni kogoś. Może nie trzeba wielu słów, ale właśnie naszej postawy, ufności, wiary, świadomości, że cokolwiek by się nie stało, Pan jest z nami, a to życie, które mamy, już trwa. W Ewangelii Mateusza, którą cytowałem, to nie bójcie się, są dwa stopnie. Pan Jezus mówi, nie bójcie się po prostu do tych, których spotyka, ale anioł mówi, wy się nie bójcie. To, to wy, to jest w przeciwieństwie do strażników, którzy tam zamarli e, z lęku, przerażeni zjawieniem się anioła, przerażeni tym, co się dzieje. Dzielmy się tak wiarą, żeby to wy obejmowało coraz szerszy krąg ludzi. Bo to wy, to jest wy, którzy szukacie, wy, którzy pragniecie, wy, którzy chcecie przyjąć życie, wy, którzy chcecie żyć, wy się nie bójcie, bo ja jestem życiem, bo przyszedłem do was. Przesłanie paschalne. Niech Pan nas wyzwala, niech was wyzwala. Daje radość, niech daje wam pokój, niech daje wam błogosławieństwo na ten czas.
A że mamy kanał YouTube'a i dobry, szanujący się YouTube nie może być takim tylko YouTube'em lokalnym, ale walczy o zasięg, to jeszcze kilka słów do naszych subskrybentów, подписчиков по-русски. Я буду по-русски сейчас говорить. Приветствие всем, потому что знаю кому, всем русскоговорящим подписчикам и зрителям нашего канала. С Пасхой Христовой, всего вам хорошего. Примите мир Христов и делитесь этим миром с теми, кому не хватает. Всего вам лучшего там, где вы есть, в Питере, в Москве, в Киеве, не знаю, где еще, там, где вы живете или там, где вы застряли из-за обстановки, которая сейчас есть. И оставайтесь с нами, слушайте, смотрите i молитесь вместе с нами. To tak dodatkowo od przeora, bo wiem, że są osoby, które nas tam oglądają. Niech Pan Bóg błogosławi na ten czas i też właśnie śledźcie to, co się dzieje w oktawie, spokojnie, ale wracamy od wtorku, właściwie od jutra do normalnych transmisji, a potem piszcie, reagujcie. Ja chciałbym nie tylko przed Wielkim Tygodniem, nie tylko składając życzenia z okazji świąt Zmartwychwstania Pańskiego, jak długo trzeba będzie w ten sposób głosić, chcę głosić, wszyscy bracia chcą głosić. Piszcie nam, mówcie nam o też waszych potrzebach. W naszych konstytucjach jest napisane, że mamy głosić wszystkim, wszędzie i na wszelkie sposoby. Te wszelkie sposoby w tej chwili nam wyrosły, rzeczywiście żądając od nas kreatywności. Pomóżcie nam w tej kreatywności, to będzie nasze wspólne dzieło, wspólne głoszenie. Jeszcze raz niech Pan Bóg błogosławi, niech obdarzy was głębokim, głębokim pokojem i radością.